Dzień dobry wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne byki w czytaniu na przeszłość, teraźniejszość, przyszłość na grudzień 2022 roku. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę Waszą niedawną przeszłość, obecną sytuację i najbliższą przyszłość. Dodatkowo sprawdzę to, czego nie widzisz, oraz wyciągnę kartę rady. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Dodatkowo polecam moje czytania tematyczne typu wybierz talię dla singli, na brak kontaktu i ty i twoja osoba, co każde myśli, czuje, zamierza. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam, bo one wszystkie są dla Was. Teraz już przechodzę do oczyszczania kart i do samego czytania. Moje drogie byki, będziemy sobie działać jak zwykle, zaczynając chronologicznie od przeszłości przez teraźniejszość do najbliższej przyszłości. Na końcu rada i to, czego nie widzisz. Już sobie wykładamy karty. Przeszłość dla byka. Przeszłość dla byka. Koło fortuny. Piątka kielichów. Ósemka buław w tle piątka. Ósemka mieczy w tle piątka buław. Zaczynamy jakąś takimi, powiedziałbym, że trudnymi energiami. Szczerze powiedziawszy, bardzo dużo takiego jakiegoś rozżalenia. Dziesiątka kielichów, jeśli chodzi o teraźniejszość. As buław drugą kartą.
Dziesiątka mieczy. Kochankowie w tle. Dobra. No ten grudzień może być ciekawy w waszym przypadku. Najbliższa przyszłość, as mieczy. Szóstka kielichów. Ósemka buław. Ósemka kielichów. No powiem wam, że macie bardzo ciekawe czytanie. Bardzo ciekawe. Tu się będzie naprawdę sporo działo. Zaraz sobie jeszcze sprawdzimy radę i to, czego nie widzisz. Ale już dosyć u was akurat z tego, co widzę, są takie energie, które fajnie się czyta, bo one są dość takie... Te przekazy są jasne. Też czasem jest tak, że po prostu jak czytam, to tak kurczę, co tu karty chcą mi powiedzieć? Dopiero później jakby analizuję to na spokojnie razem z wami i dochodzę do tego. Natomiast tutaj przekaz jest prosty. Król kielichów, jeśli chodzi o radę, siódemka kielichów w tle, siódemka mieczy i królowa kielichów. No, ciekawe, ciekawe czytanie przed nami, moi drodzy. Cieszę się, że mogę tutaj się z wami podzielić tym, co tutaj na stole widzę, bo jest czym. Jeśli chodzi o przeszłość, mamy tutaj kartę koła fortuny, piątki kielichów, ósemki mieczy i piątki buław. Ewidentnie w waszej przeszłości było, bo to przeszłość, takie poczucie jakiejś niewykorzystanej szansy, które bardzo was rozżaliło. Mam wrażenie, że dodatkowo, jako że jest tutaj ósemka mieczy, to, że nie wykorzystałyście tutaj jakiejś szansy, Trochę was zamknęło na coś innego, pozytywnego w waszym życiu, bo to wygląda mniej więcej tak. Szansa, która jest w kole fortuny. Piątka kielichów, rozczarowanie. Ósemka mieczy, zamknięcie się. Też brak takiego poczucia szczęścia. To tak jakby jakieś trudne wydarzenie, nie wiem, dostajecie ofertę pracy, tak? Nie korzystacie z niej, zostajecie w starej pracy i później po jakimś czasie dochodzi do was, że to nie była dobra decyzja. Albo może być tak, że na przykład poznałyście w przeszłości kogoś, nie chciałyście tej osoby. Ta osoba układa sobie życie z kimś innym i wy jesteście rozczarowani swoim działaniem i widzicie na przykład, jak ta kobieta, na przykład z którą jest ten facet, który do was tutaj z wami tu chciał jakby spróbować, jest szczęśliwa, albo jak on jest szczęśliwy. Jest tutaj właśnie takie rozczarowanie jakby sobą, że czegoś tutaj nie zrobiłam, albo jakby nie do końca zrobiłam to, co wszystko, co mogłam, tak? Że jakby pewna szansa, coś, co mogło być dla was dobre, nie zostało przez was wykorzystane, że macie takie poczucie, że to coś mogłoby wam dać szczęście, że mogłoby wam dać spełnienie, a w danym momencie nie byłyście tym zainteresowane, że tego nie chciałyście, że nie uznałyście, że warto w to iść. No i właśnie, w tle tego wszystkiego jest piątka buław, czyli taki konflikt. I patrząc ogólnie na pozostałe karty, myślę, że wy tutaj toczyłyście jakiś właśnie taki konflikt wewnętrzny, tak? Zastanawiał się, dlaczego ja tak postąpiłam, dlaczego tak zrobiłam, czy mogłam zrobić inaczej, czy w danym momencie jednak podjęcie innej decyzji dałoby mi pozytywne skutki, tak? Gdzieś może szukałyście logiki w jakichś swoich poprzednich decyzjach. Ja zazwyczaj rozumiem, tak, ja też czasem siebie oskarżam o pewne moje decyzje życiowe, chociaż w życiu już doszedłem do takiego podejścia, że jeżeli w danym momencie tak zdecydowałem, to znaczy, że miałem ku temu powody, że widziałem, że to jest dla mnie najlepsze, tak? I staram się jakby nie oskarżać siebie o to, że coś zrobiłem źle, chociaż nie zawsze mi się to udaje. Jestem tylko człowiekiem, też jakby czasem z wami się gdzieś między wierszami wam opowiadam o sobie i staram się, żebyście też poprzez jakieś tam moje przemyślenia mnie poznali, żebyście mnie poznały, bo tutaj zdecydowana większość to kobiety. I tak jak mówię, i też mam świadomość ludzkich odruchów, tak? Ludzkich czasem decyzji, tego, że nie zawsze podejmujemy najlepsze dla nas decyzje, ale są ku temu powody. W danym momencie zazwyczaj uważamy, że to jest dla nas najlepsze. Tylko, tak jak mówię, widać, że w przeszłości Jest właśnie takie poczucie, że coś mogłam zrobić inaczej, że mogłam jakoś podjąć inną decyzję i ona by była dla mnie szczęśliwsza, że nie wykorzystałam szansy. Wy tego nie wiecie. Umówmy się. To, że wy w tym później tak uważałyście, nie znaczy, że tak jest, tak? Mogło, jeżeli na przykład, nie wiem, relacja osoby, którą nie byłyście zainteresowane, później okazała się fajna, udana, nie znaczy, że z wami też by taka była. Nie wszyscy jesteśmy równo dopasowani. Jeżeli, nie wiem, miałyście propozycję pracy, nie skorzystałyście z niej i w waszej pracy potem zaczęło być niefajnie. To, że przeniosłybyście się tam, nie znaczy, że byłybyście szczęśliwsze. Podejmujemy decyzję w danym momencie, uznając, że jest dla nas najlepsza. Wtedy też mamy okoliczności ku temu, żeby stwierdzić, że coś jest dla nas albo nie jest dla nas. A to, że potem mamy troszeczkę żal, że mogliśmy zrobić inaczej, nie znamy wyników naszych decyzji. Czy gdyby były podjęte inne decyzje, wynik byłby lepszy. Więc ja myślę, że nie warto tutaj, ale no, tak jak mówię, to mówimy tutaj o przyszłości i o rozpamiętywaniu jakiejś, może też zakończeniu jakiejś relacji, albo wejściu w jakąś relację, która była toksyczna i która was troszeczkę zniszczyła, tak? I miałyście do siebie żal, że się dałyście na przykład traktować w jakiś sposób i teraz macie takie poczucie, że no niestety, ale więcej wam to zabrało niż dało. Tak jak mówię, tu okoliczności mogą być różne. W teraźniejszości mamy dziesiątkę kielichów, asa buław, dziesiątkę mieczy i kochanków. Wygląda na to, że w teraźniejszości powiedziałbym, że pojawi się albo jakiś wybór, bo kochankowie mogą być tutaj kartą wyboru, albo jakiś romans. Natomiast jeśli chodzi o każdą z tych opcji, wy będziecie działać w kierunku tego, bo As buław mówi o nowym działaniu, o tym, że tutaj wchodzimy w taką energię, wiecie, no to teraz ja coś zrobię. Ja coś zrobię w kierunku tego, żeby osiągnąć jakiś cel. I waszym celem tutaj jest dziesiątka kielichów, czyli takie poczucie spełnienia, szczęścia, ułożenie sobie w życiu tak, żeby być szczęśliwym. Natomiast dziesiątka mieczy obok mówi o tym, że to oprócz tego, że my tutaj działamy w tym kierunku, my się bardzo martwimy o to, czy się uda, tak? Tak jakbyśmy każdą decyzję, może też właśnie po trudnej przyszłości i czasem poczuciu, że podejmowaliśmy złe decyzje, każdą decyzję tak mocno analizowali i za każdym razem dochodzili do wniosku, że no, co bym nie zrobił, nie będzie dobrze. Takie, wiecie, poczucie braku sprawczości w życiu, tak? Że co nie zrobię, to wyjdzie i tak, że będzie źle. Taki Brak wiary w to, że los może się odmienić, że jednak ja mam wpływ na własne życie, że podejmowane przeze mnie decyzje mogą mi przynieść pozytywne skutki, a nie tylko negatywne. Na zasadzie, co nie zrobię, to nie będzie lepiej. Albo poczucie, że no lepiej to już było, nie? I z jednej strony chcecie tutaj w teraźniejszości, w tym grudniu działacie w tym kierunku, czy jeżeli tutaj się pojawi ta osoba, czy pojawi się właśnie jakiś wybór, bo tak jak mówię, ta karta ma dwa znaczenia. Zresztą większość kart tarota jest wieloznaczna i posiada więcej znaczeń niż jedno. Czasem jedne są pozytywne, drugie negatywne, wiadomo. Ja jakby mówię Wam o obu opcjach, bo uważam, że tak jest uczciwie. I tak jak mówię, czy to będzie jakiś wybór, czy to będzie osoba, z którą zaczniecie tutaj tworzyć jakąś relację, będziecie działać w tym kierunku. Będziecie bardzo zdeterminowane, żeby ta szansa przyniosła Wam spełnienie. Natomiast będzie troszeczkę brak wiary. Może też być tak, że po jakichś doświadczeniach z przeszłości wy będziecie sobie analizować, czy nie będzie powtórki z rozrywki, czy dana sytuacja z tą osobą, czy z tą decyzją nie doprowadzi do tego, że wy tutaj kolejny raz zrobicie jakiś błąd. Tak? Tu będzie takie bardzo asekuracyjne podejście do tego całego tematu, że gdzieś w głowie będziecie starali się zrobić jak najlepiej, a wy będziecie sobie troszeczkę wyobrażać jak najgorszy scenariusz, tak jakbyście próbowali przewidzieć każdy zły wynik, który może dać wam dana decyzja czy dana sytuacja. No, to jest troszeczkę takie... Martwi mnie tutaj właśnie to podejście, natomiast tak jak mówię, my w życiu czasem przechodzimy przez trudne chwile i my nastawiamy się, my szukamy na przykład w poznawaniu ludzi, tak, jeżeli czy potencjalnych partnerek, partnerów, że kiedy widzimy u kogoś już daną cechę, przypominamy sobie kogoś z przyszłości, kto miał taką samą cechę i już myślimy, jak to może oddziaływać negatywnie na potencjalny związek z tą osobą. Wiecie, o co chodzi. Że jeżeli przez daną cechę kiedyś coś się skończyło z kimś wcześniej, to teraz w teraźniejszości to znowu się powtórzy. I im więcej mamy trudnych doświadczeń, tym bardziej analizujemy i szukamy takich, wiecie, negatywnych cech i negatywnych później wydarzeń z tego wynikających. No i przejdźmy sobie do najbliższej przyszłości. As mieczy, szóstka kielichów, ósemka buław i ósemka kielichów w tle.
No i tutaj to się dzieje. Ciekawie. As mieczy mówi o jakiejś rozmowie, o jakiejś szczerości. Ewidentnie są wiadomości od osoby z przeszłości, od której wy prawdopodobnie odeszłyście. Czyli może jakaś osoba, z którą by tutaj byłyście, albo mogła też ta osoba odejść, z którą gdzieś wcześniej w życiu się pożegnałyście. Może się do was odezwie, może pod pretekstem właśnie na przykład Nowego Roku, czy może świąt Bożego Narodzenia, gdzieś może życzenia jakieś pójdą, wiecie. I tutaj w waszą stronę, bo ósemka buław to też jest karta wiadomości, to też jest karta przesyłu jakichś informacji. Szóstka kielichów, wiadomo, to jest karta wspomnień, to jest karta wracania do przeszłości, to jest właśnie karta gdzieś szukania w przyszłości jakiejś mądrości też. Bardzo często jest tak, że na przykład w szóstce kielichów szukamy na przykład, co w przeszłości nas cieszyło i chcemy to, albo jakie mieliśmy ambicje i jak to teraz przekuć, co nam sprawiało przyjemność i teraz próbujemy jakby to sobie reaktywować w życiu. Natomiast widać, że przychodzi tutaj jakaś rozmowa, mi się wydaje, że dość istotna z osobą z przeszłości, bo mamy tutaj asa mieczy. Tak jakby przyszło jakieś takie wyznanie, którego wy się nie do końca chyba spodziewacie. Natomiast ósemka kielichów w tle może też świadczyć o tym, że ta osoba jest u was spalona. Bo może wcześniej właśnie już podjęłyście decyzję, może to jest jakiś były partner albo były przyjaciel, który tutaj troszeczkę już wam w życiu namącił i mimo tego, że teraz jakby wraca skruszony, gdzieś tutaj chce pewne rzeczy wyjaśnić, nie wiem, może dostać drugą szansę, gdzieś tutaj, wiecie, no, wspominać wam jakieś najlepsze chwile z tego, co było w przeszłości, natomiast bardzo prawdopodobne, że ta ósemka po prostu kielichów mówi o tym, że wy tutaj, to tak jak sytuacja, jesteście na urodzinach waszego znajomego i macie na przykład z byłym tego wspólnego znajomego i ta osoba też jest zaproszona na tą imprezę. I w momencie, w którym ta osoba wchodzi do pokoju, wy z tego pokoju wychodzicie. Widzicie, mówicie, a, no to już dla mnie miejsca tutaj nie ma, nie? Ja z tą osobą nie chcę mieć nic wspólnego. I w momencie, w którym ta osoba, wiecie, gdzieś zaczyna się zbliżać już do was, to wy, no nie, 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 nie. O, to już chyba dla mnie impreza się skończyła, albo może w drugim pokoju będzie mi lepiej, nie? Bo tam nie będzie tej osoby. To jest może właśnie takie podejście, że zanim jakby ta osoba zdąży może powiedzieć wam to, co ma wam do powiedzenia, ale to nie doprowadzi do jakiegoś takiego przełomu, bo może właśnie też wcześniej pojawi się ktoś inny, tak? I kiedy może właśnie być też tak, że wy sobie w grudniu na przykład kogoś poznacie Gdzieś tutaj zaczniecie się zastanawiać nad tą osobą. I na przykład osoba z przeszłości dowie się o tym, że w waszym życiu ktoś się nowy pojawił i tutaj przyjdzie tak jakby, nie wiem, zdając sobie sprawę, że może was stracić, że może już nie mieć u was szansy, wróci tutaj do was, żeby wam wyznać wszystko, nie? Sprawdzić, czy jeszcze ma szansę, nie? A wy spoko, fajnie, że się odezwałeś, dziękuję, ale nie. Jakby wy sobie zdajecie sprawę z tego, co pojawienie się danej osoby, nawet jeżeli to nie jest, nie wiem, były czy była, tylko na przykład ktoś z przyjaciół. Wy na przykład może już jesteście tak nauczeni do tej osoby, że ta osoba wprowadza dużo chaosu i to jest właściwie nie warte waszego czasu, nie warte waszych jakichś takich negatywnych emocji i w momencie, w którym jakby no, chyba dacie tej osobie powiedzieć to, co chcecie, to, co chcę wam tutaj powiedzieć, może dla jakiejś własnej satysfakcji też, żeby na końcu po prostu powiedzieć nie. Wiecie, ja jakby nigdy nie jestem za mściwością, tylko że mściwość to są działania, które mają komuś zrobić krzywdę, nie? Natomiast jednak usłyszeć pewne słowa po to, żeby w jakiś sposób tutaj zobaczyć, że ktoś popełnił błąd, nie są niczym złym, tak ja uważam. Co innego, gdybyście, nie wiem, robili wszystko, żeby zniszczyć nową relację, na przykład waszego byłego, albo obgadywali waszych byłych przyjaciół i tutaj robili jakąś krzywdę. To jest złe, tak? Zresztą to też zabiera wam waszą energię, wasz czas, wasze emocje, tworzy to, że wy się czujecie źle i że gdzieś w tym wszystkim sobie robicie dużą krzywdę, bo się zajmujecie nie tymi osobami, którymi trzeba, że gdzieś wchodzicie na takie niskie wibracje, tak? Na taką mściwość i robienie komuś krzywdy, tego nikt nie popieram. Natomiast jakby to, że ktoś przyjdzie, powie wam, jakby powie wam coś, co tutaj ma doprowadzić do tego, że tutaj jakby wrócicie do tej osoby, a wy powiecie nie, to nie jest niczym złym. To jest dbanie o siebie, uczenie się na własnych błędach, uczenie się na tym, że pewne osoby w naszym życiu no nie powinny mieć miejsca, tak, bo nie przynoszą tego, czego tutaj potrzebujemy, że tutaj więcej szkody niż pożytku. To jest uczenie się na własnych błędach i przyjmowanie lekcji. Nie, tak jak już wielokrotnie kiedyś mówiłem, że nie z każdym tutaj możemy być, nie z każdym możemy się przyjaźnić, nie do wszystkich jesteśmy po prostu dopasowani, tak? Że no czasem warto z czegoś rezygnować i zrobić po prostu miejsce dla czegoś innego, czy jeśli chodzi o relacje, czy jeśli chodzi o przyjaciół. Okej, przejdźmy sobie do tego, czego nie widzisz. Siódemka kielichów, siódemka mieczy i królowa kielichów. W tle tego wszystkiego Powiem Wam tak. Będą przed Wami tutaj jakieś wybory, które będą wymagały Waszych, w cudzysłowie, cwanych decyzji. Bo siódemka mieczy to jest karta złodzieja, to jest karta takiego działania trochę, no, nazwijmy to wprost, cwaniackiego, które czasem mamy na przykład do wyboru kilka rzeczy i to czasem może być tak, że też chcemy złapać kilka srok za ogon, nie? Na przykład, nie wiem, jest propozycja pracy i póki nie poznamy wszystkich ofert, nie wiem, one się, na przykład szukamy pracy, pojawiają się oferty, wy tutaj jakby w tym czasie potencjalni pracodawcy nie odzywają się w jednym czasie i wy nie chcecie rezygnować na przykład z pierwszej oferty, bo czekacie na inne, więc przytrzymujecie na przykład tego pracodawcę, twierdząc, że jesteście zainteresowani, ale coś tam, nie? Jakby nie chcecie sobie zamykać drzwi, drogi do jednych drzwi, ale chcecie sprawdzić, czy inne się otworzą. To jest trochę na tej zasadzie. I dodatkowo jest królowa kielichów, a tu jest król kielichów na radzie. No właśnie, może być tak, że faktycznie ktoś w grudniu się pojawi nowy, natomiast ktoś w przyszłości wraca i tutaj wy tutaj staracie się jakby ogarnąć jak najlepiej dla siebie tą sytuację, bo macie tą siódemkę kielichów, czyli potencjalny wybór. Może być też tak, że właśnie nawet w najbliższej przyszłości, przepraszam, w teraźniejszości, czyli w grudniu, no ale z punktu widzenia tego, że ten film pewnie będzie wcześniej opublikowany, bo też staram się Wam dawać te filmy wcześniej, żebyście mieli czas się z nimi zapoznać, no to możemy mówić, że to też jest taka najbliższa przyszłość, nie? Tutaj może się nawet pojawić więcej niż jedna opcja tak naprawdę poznania kogoś. I tutaj będziecie po prostu kombinować, co Wam się najbardziej opłaca. Opłaca w cudzysłowie, chociaż to nie powinniśmy tak mówić, ale co będzie dla Was najlepsze. Myślę, że przede wszystkim chodzi tutaj o emocje, bo mamy tą królową kielichów, tak. Czyli takie kwestie emocjonalne. Będziecie tutaj myśleć, jak to wszystko rozwiązać w sposób dla siebie jak najlepszy, jak ten wybór wykorzystać do tego, żeby być szczęśliwym, bo też pamiętajmy, że kielichy mówią o emocjach, ale mówią też o szczęściu, bo emocje też oznaczają emocje, szczęście się składa z emocji, tak, pozytywnych. Jako rada dla Was tutaj król kielichów, czyli dziel się swoimi uczuciami, Bądź szczęśliwy, ale działaj odpowiedzialnie, bo król kielichów to już jest taka osoba dojrzała, taka z taką dojrzałą emocjonalnością, która odpowiednio obdziela te swoje emocje w sposób sprawiedliwy na swoich bliskich, tak, też na siebie. Bo pamiętajmy, że <clears throat> dając swój czas, dając swoje emocje, skupiając się na innych, robimy źle, bo powinniśmy też dbać o siebie, tak, żebyśmy, to też jest odpowiedzialność, żeby dbać w tym wszystkim przede wszystkim o siebie, a dopiero potem o innych. Pamiętajmy, że kiedy skupiamy się na innych, tracimy coś, jeśli chodzi o nas, tak, że w jakiś sposób zaniedbujemy siebie. Pamiętajmy, że ciężko też mówić o tym, że ktoś ma nas pokochać, kiedy my nie kochamy siebie, bo my wtedy bardzo mocno skupiamy się na kimś i stajemy się wręcz czasem toksyczni, bo oczekujemy, że ktoś inny nam zrekompensuje to, czego my sami sobie nie jesteśmy w stanie dać. A pierwszą osobą, która powinna nas kochać, jesteśmy my sami. Ostatnio, dzisiaj nawet chyba widziałem filmik, w którym trzeba było szybko odpowiedzieć na pytanie: podaj trzy osoby, które najbardziej kochasz. No i właśnie większość ludzi zapominało o sobie. Podawało swoje najbliższe osoby, zapominając o sobie. Bardzo często tak robimy, tak? Że tutaj myślimy, jak wszystkim naokoło dogodzić tym, którzy są dla nas ważni, a nie myślimy o sobie. Więc tutaj waszą radą jest zdrowo dziel się uczuciem. Nie zapominaj o sobie. Doceniaj oczywiście tych, którzy są ważni, tych, którzy tutaj na to zapracowali, którzy na to zasłużyli, ale pamiętaj o własnej emocjonalności, która ma służyć także tobie. Więc podsumowując, w przeszłości jakaś niewykorzystana szansa doprowadziła do tego, że wy tutaj się zamknęliście, że pojawił się w was jakiś wewnętrzny konflikt, wątpliwości co do podejmowanych decyzji i żal do siebie, że podjąłem takie, a nie inne decyzje, że nie skorzystałem z jakichś szans. W teraźniejszości albo osoba pojawiająca się, albo wybór i wy działanie podejmiecie w tym kierunku, żeby tutaj jakby wykorzystać to jak najlepiej potraficie, natomiast będą się wiązało z tym wątpliwości, czy to, co zrobię, będzie dla mnie dobre. W najbliższej przyszłości ktoś powracający z przeszłości z jakimś wyznaniem, z jakimiś wiadomościami, ale nie widać w was entuzjazmu związanego właśnie z tą osobą i prawdopodobnie po prostu podziękujecie tej osobie za to, że się odezwała i na tym to się skończy. W tle tego wszystkiego jakiś taki wybór tego, co dla was najlepsze i szukanie jak największej korzyści emocjonalnej dla siebie, tak? Rozwiązań, które wam zapewnią spełnienie. Jako rada dla was Obdzielaj swoimi uczuciami uczciwie, bądź znajdź sobie dojrzałość, która pozwoli Ci być szczęśliwym. Doceniaj bardziej siebie, drogi byku, tak? Dbaj o siebie. Okej, moje kochane byki. Ja Wam bardzo dziękuję za to czytanie. Mam nadzieję, że ono Tobie pomoże, jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Życzę Tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.